Witam serdecznie. Moi drodzy, czasem szczęście i harmonogram się do nas uśmiechną i w redakcji spotykają się dwa samochody, które zamiast testować osobno, najlepiej zestawić razem, robiąc porównanie ich cech. Tak jak się stało właśnie dzisiaj, kiedy w redakcji spotkały się dwie Skody Superb. Jedna e, Skoda nazywa to limuzyną, a druga, to już nie ma wątpliwości, kombi. Co prawda silniki są niestety różne, to znaczy jest benzyna i diesel i widziałem nawet w komentarzach, że prosiliście o zestawienie jeden cztery sto pięćdziesiąt koni z dieslem sto pięćdziesiąt koni, ale tu niestety w przypadku diesla mamy mocniejszą studziewięćdziesięciokonną wersję. Tym niemniej różnice są, łatwo je pokazać. Zapraszam do naszego porównania. Zajrzyjmy teraz pod maskę tych dwóch samochodów. Mamy tu różne silniki, jeden to benzyna, drugi to diesel. Nie mamy tu też niestety stu pięćdziesięciokonnych wersji e, obydwu, bo tu po stronie kombi mamy wersję studziewięćdziesięciokonną, e, tu mamy jeden cztery sto pięćdziesiąt koni, ale wbrew pozorom to nie będzie złe porównanie, bo popatrzcie sami, mimo że ten samochód ma sto dziewięćdziesiąt koni, ten sto pięćdziesiąt, ten ma czterysta niutonometrów, a ten ma dwieście pięćdziesiąt, ale ten z kolei jest o sto pięćdziesiąt kilogramów cięższy i to w porównaniu z identycznymi silnikami, a więc biorąc pod uwagę ciężki silnik diesla, będzie tu ze dwieście kilogramów różnicy, to, to też przekłada się na to, że mamy porównywalny wręcz start do setki. Tu w przypadku kombi jest to osiem i jeden, tu w przypadku benzyny jest to osiem i sześć. Co prawda teoretyczne, bo tu już mierzyliśmy i okazało się, że <laughs> nie jest to tak łatwe, żeby to osiągnąć, ale tak przynajmniej podaje producent. Warto też wspomnieć o różnicy w momencie obrotowym, jeśli chodzi o zakres. Tu mamy od tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu do trzech tysięcy dwustu pięćdziesięciu. Tu z kolei znacznie szerzej, od tysiąca pięciuset do trzech i pół tysiąca. Prędkość maksymalna też w sumie nie różni się aż tak bardzo, bo tu mamy dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę, tu mamy dwieście trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. I na koniec spalanie. Tu mamy średnie spalanie pięć i cztery, tu mamy spalanie średnie cztery i dwa. Tu już różnica jest bardziej odczuwalna, myślę, że szczególnie kiedy mocniej przyciśniemy gaz, bo wiadomo, że benzyna T S I będzie na takie agresywne działanie nieco bardziej wrażliwa niż silnik T D I. Poziom wyposażenia naszych testówek również się różni i myślę, że jest dobrze dopasowany do ich głównej funkcji, czyli praktyczne kombi przystosowane do przewożenia jakichś większych ładunków. Generalnie można by to określić jako taki domowy wół roboczy. Jest wyposażony bardziej spartańsko, jeśli tak można <laughs> powiedzieć o wyposażeniu tego samochodu. W każdym razie mamy tu nie największy ekran systemu infotainment. Mamy tu też materiałową tapicerkę i praktyczne ciemne wykończenie wnętrza. Co innego w przypadku liftbacka, czy tam jak kto woli limuzyny. Tutaj nikt nie będzie przywoził co chwilę jakichś wielkich szaf, dlatego tu jest bardziej luksusowe wyposażenie, w związku z tym mamy tu jasną, skórzaną tapicerkę i większy ekran nawigacji. Oczywiście znacznie więcej różnic widzimy, kiedy spojrzymy na te auta od tej strony, czyli otwieramy bagażniki, a zresztą tu musiałem otworzyć przyciskiem. Tu wystarczy zrobić gest nogą. Ten samochód jest już wyposażony w taką funkcję, co też brzmi logicznie, bo w przypadku limuzyny korzystamy z tego bagażnika może nieco rzadziej, albo może nie używamy do tego, tego do noszenia i przewożenia jakichś pudeł. Tu z kolei przy kombi jest to bardziej prawdopodobne, a więc niesiemy pudło, otwieramy. Rzeczywiście to wszystko ma sens. Tu pod zderzakiem jest jeszcze jedna niespodzianka, ale o niej za chwilę. Na, nacznie, zacznijmy od różnicy. Tu mamy półkę, tu mamy roletę. Roletę zwija się na raz, na dwa, wygodnie e, odjeżdża i mamy tu sześćset dwadzieścia pięć litrów pojemności bagażnika, tu mamy sześćset sześćdziesiąt litrów pojemności bagażnika. Wydaje się, że jak na kombi ta różnica nie jest aż taka zabójcza, prawda? Zaledwie trzydzieści pięć litrów, dobrze policzyłem. Natomiast e, jeśli chodzi o wersję z, ze złożonymi oparciami tylnej kanapy, to tu różnica jest już znaczna. Wynosi sto dziewięćdziesiąt litrów. W tym momencie kombi zdecydowanie wygrywa. Jeśli chodzi o szczegóły, to oczywiście różnic jest całkiem sporo. Możemy na przykład policzyć haczyki i ich umiejscowienie. Ten, ten jeden kluczowy na siatki jest w tym miejscu. Dodatkowe mamy takie mniejsze, głębsze, mniej może praktyczne, ale być może przydatne w przypadku rozciągnięcia, tu nie wiem, jakiejś siateczki. To takich haczyków mamy trzy, raz, dwa, trzy. Natomiast w przypadku wersji kombi można powiedzieć, że tych haczyków jest więcej, bo mamy również raz, dwa i tam dalej głębiej trzy. Ale oprócz tego mamy takie haczyki na siatki po dwa na każdej stronie. I to jest plus w porównaniu do wersji liftback. Oprócz tego mamy dodatkową, no mamy oczywiście inaczej działający, prawda, system tutaj dostępu do bagażnika, ale zwróćcie uwagę, co jest pod tą roletą. Jest dodatkowa roleta, którą możemy tu na rozłożonych haczykach oprzeć, bo, bo to jest taka podwójna część, nie będę tego, tego robił. I dostaniemy taki, no nie wiem, no taki jakby woreczek, do którego możemy wrzucić, no nie wiem co, parawan na przykład, jeśli jedziemy na plażę, chyba że nie mamy parawanu, to w sumie po wyjęciu tego można by uznać, że to, jakbyśmy mieli tak ze trzy takie kombiaki, z tego też by się dało zrobić niezły parawan. Jeśli chodzi o e, dalsze szczegóły, no to przykładowo tu w hatchbacku, w liftbacku Po lewej stronie możemy znaleźć te mocowania cargo i one są tutaj tak schowane, natomiast w przypadku kombi te mocowania są znacznie bardziej pod ręką, one są tutaj dostępne, więc możemy z nich w każdej chwili sobie zrobić właśnie takie jakby mocowanie do, no nie wiem, na przykład zabezpieczenia torby czy jakiegoś pudła. Co jeszcze? Oprócz tego warto wspomnieć o światełkach. Tu w kombi światełka są na górze, są dwa. Natomiast w wersji liftback światełka są również dwa, ale znajdują się głęboko wewnątrz bagażnika. Które rozwiązanie jest lepsze, które gorsze, trudno powiedzieć. Chyba najlepsze by było połączenie tak naprawdę światełek na górze i wewnątrz bagażnika, ale to już jakby każdy woli inaczej. Zajrzyjmy też pod podłogę. Tu widzimy dodatkowe, kolejne siateczki, tak jak tu na przykład rozciągnięta jedna z nich. No i tu widzimy auto, znaczy koło, jak widzę, zapasowe. Tu z kolei, zobaczmy, tu również mamy wersję, no nie, to nie jest pełnowymiarowe, bo to jest szesnastka, a samochód jest na osiemnastkę. W każdym razie miejsce na pełnowymiarowe koło również się znalazło. Moi drodzy, robiliśmy już różne porównania, różne wyścigi, ale takiego chyba jeszcze nie. Otóż postanowiliśmy porównać szybkość Skody Superb w wersji Combi do Skody Superb w wersji limuzyna, ale nie jeśli chodzi o wyścig do setki, tylko jeśli chodzi o wyścig klap bagażników. Jednocześnie naciśniemy otwarcie i sprawdzimy, która klapa <laughs> będzie szybsza. I tak, Maćku, na trzy. Raz, dwa, trzy. Kombi zdecydowanie przegrywa. A teraz w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. No niestety, można było to przewidzieć, ale żeby ten test nie był zbyt krótki i zbyt mało treściwy, to pokażę Wam jeszcze coś. Jak wiadomo, przy pomocy pilotów da się te bagażniki zarówno otworzyć, jak i zamknąć. Może to przetestuję. Naciskamy, trzymamy i otwiera się, akurat przełożyłem. Teraz otwieramy ten. Wszystko działa. Również można zamknąć. Trzymamy nieco dłużej, to się zamyka, trzymamy nieco dłużej, to się zamyka. I zapytacie mnie, dlaczego ja nie wziąłem w tej chwili dwa piloty i nie zsynchronizowałem je naraz, naciskając na dwa przyciski i zamiast tego zaangażowałem Maćka. Otóż nie da się. Jak to się nie da? To nie da się. Ja nie wiem, dlaczego się nie da, ale popatrzcie. Trzymam dwa przyciski. E, przepraszam, piloty. Naciskam jednocześnie dwa przyciski. Nic. Jeszcze raz, dwa przyciski.
Nic. Okazuje się, że dwa piloty Skody ustawione obok siebie i naciśnięte jednocześnie zaczynają się może między sobą kłócić, może uważają, że właśnie następuje jakieś włamanie, może to chodzi o bezpieczeństwo, może tam kod jakiś nie pasuje jeden do drugiego, ale to nie działa. Jeśli zrobimy to po kolei, działa. Okej, zawiesiło się. No cóż, to jest tylko technika. Możemy zrobić w drugą stronę, czyli naciskamy, trzymamy dłużej. No wiecie, w lepszym wypadku łapie tylko jeden. Jeszcze raz. To mnie zdziwiło. Przed chwilą próbowaliśmy, nie łapałem. Być może nacisnąłem jednak zbyt dużą różnicą czasu. Jeszcze raz. Ten się nauczył, że już dobra, uwierzymy mu. Nie szkodzi, że ten pilot obok też działa, a ten ciągle się upiera. No dobra, jak widzicie, coś tu jest. Być może chodzi o bezpieczeństwo, być może chodzi o jakieś tam funkcje e, przeciwłamaniowo-antykradzieżowe, tak czy inaczej. Jeśli macie dwa Superby w swoim garażu i chcecie jednocześnie je zamknąć albo otworzyć, niestety to nie zadziała. Musicie to zrobić po kolei. No i na koniec zostawiłem opowieść o haku. Samochód może być wyposażony w taki hak, który schowany jest pod zderzakiem. On tam trzyma się na takim specjalnym zaczepie, który możemy uwolnić w tym miejscu. Tu bardzo wygodnie od góry jest odpowiednia informacja. Wkładamy tu rękę, ciągniemy ten fragment progu i odblokowujemy hak. Jak widać tutaj mamy stosowne czerwone światełko, które informuje, że coś się właśnie pod zderzakiem dzieje. Następnie jednym ruchem blokujemy hak na swoim miejscu i możemy jechać. E, tu mamy też odpowiednie zielone światełko, czyli w tej chwili hak jest w dozwolonej pozycji. Oczywiście składanie jest dokładnie takie same, czyli podnosimy, dostajemy czerwone światełko, że mam jeszcze coś do zrobienia z tym hakiem. Po prostu go dosuwam do końca, łapię go tam magnes i proszę bardzo, mamy znów zielone światełko. Proste, praktyczne, wygodne. Wersja Combi oferuje też nieco więcej miejsca nad głową dla pasażerów siedzących na tylnej kanapie. Ja teraz to zaprezentuję, czyli wsiadam prawie pionowo jak się da i nad głową jeszcze mam tak dwa, no dwa i pół, nawet troszkę jeszcze przestrzeni. No powiedzmy, że dwa palce wolnej przestrzeni, jak się tak wyprostuję na maksa, to dwa się mieszczą. Patrzcie, jak to się ma do wersji liftback.
Tu siadam, tu też oczywiście się mieszczę, aczkolwiek jak już się tak wyprostuję, to ląduję z głową w podsufitce, więc różnica niewielka, ale dla takiego rosłego dwumetrowca, który jeszcze dba o swój kręgosłup i siedzi zawsze idealnie prosto, kluczowa. Zazwyczaj wybór kombi to głos rozsądku i przewaga praktyczności ponad głosem serca i stylem i reprezentacyjnym wyglądem. Nie ukrywajmy, często kupujemy kombi, bo musimy. Rodzina, firma i tak dalej. Ale w przypadku Skody Superb w wersji kombi wydaje się, że ta granica trochę się zaciera, bo ten samochód w wersji kombi nie wygląda już tak, nazwijmy to, roboczo. To oczywiście subiektywna opinia, każdy z Was podejmie taką decyzję sam, czy jemu się bardziej podoba wersja liftback czy kombi. Tak czy inaczej, ja dzisiaj rano dodałem zdjęcie dwóch kombi na swój profil na Facebooku, na Zacharow, i postawiłem obok siebie Skodę Superb w wersji kombi i Mercedesa C L A Shooting Brake, który aż ocieka stylem i designem. I zapytałem, który z tych kombi bardziej Wam się podoba. Jaka była odpowiedź? Zobaczcie sami. Skoda Superb w wersji kombi to wydatek co najmniej osiemdziesiąt cztery tysiące osiemset złotych, co oznacza, że wersja kombi od wersji liftback różni się no, kwotą około czterech tysięcy złotych. Ta kwota może być raz nieco większa, raz nieco mniejsza, bo przykładowo jeśli porównamy najdroższe wersje, to najdroższe kombi kosztuje sto sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset złotych, a najdroższy liftback kosztuje sto sześćdziesiąt dwa tysiące sto złotych, a więc tu różnica wynosi, no, poniżej czterech tysięcy, więc to nie jest zawsze taka sama kwota, ale mniej więcej ten rząd wielkości. Gdybyśmy poprzestali na tym, że opowiemy o różnicach przyspieszenia, elastyczności, pojemności, czy policzylibyśmy wszystkie haczyki, to byłoby to trochę recytowaniem danych technicznych. Postanowiliśmy sprawdzić te dwa samochody w praktyce. A oto i praktyczny test Skody Superb w wersji Combi i Liftback. Tym razem nie musiałem kupować, jak w przypadku mojego testu Skody Fabii Combi, nie musiałem kupować dwustu kilo gwoździ, bo bagaż znalazł się sam. Miałem okazję, aby pomóc znajomemu przewieźć trochę foteli. Zobaczcie, jak taki zestaw pudeł, bo tu mamy w sumie aż dziesięć foteli, zmieści się najpierw do liftbacka. Zobaczymy, czy uda się zmieścić wszystko, a następnie spróbujemy z kombi. Ja sam nie wiem, jaki będzie wynik i jak będzie bardzo spektakularna różnica i czy w ogóle wyjdzie w praktyce, bo tu jest kwestia też kształtów, więc obejrzyjcie to razem z nami. Mniej więcej połowa pracy za nami, dlatego że spośród e, siedmiu pudeł cztery już są w środku. Postanowiliśmy ułożyć to w ten sposób, że dwa poszły płasko do przodu, jeden wzdłuż, jeszcze jeden w ten sposób wzdłuż. No i zobaczymy, czy pozostałe trzy znajdą tu miejsce w bagażniku liftbacka.
No i udało się, liftback zmieścił wszystkie siedem pudeł. Niestety klapa bagażnika no nie bardzo może się zamknąć, więc póki co porażka. Spróbujemy jeszcze raz, spróbujemy wyciągnąć wszystkie pudła i zacząć od tych szarych pudeł w środku, a tych jasnych na zewnątrz. Może to da cokolwiek? Zobaczymy. Tym razem poszło trochę lepiej, dlatego że dwa szare pudła poszły do przodu, następnie pionowo trzy białe, z tyłu zmieściło się już tylko jedno szare, ale to, zresztą to też, jak widać na wysokość, już się nie mieści. Jak się nie obrócisz, i tak pudło z tyłu. Kolejnych dwadzieścia minut za nami i muszę powiedzieć, że byliśmy blisko, dlatego że udało nam się zamknąć bagażnik w wersji z trzema białymi pudłami. Niestety czwarte nie wchodzi, nie wchodzi w żaden sposób, a udało nam się też wykorzystać doświadczenie z liftbacka i umieścić trzy nawet szare kartony z przodu, dwa po prawej, jeden po lewej, a następnie, dlatego że po prawej mogę przesunąć fotel troszkę bardziej do przodu, więc gdybym nie był dwumetrowcem, to być może udałoby mi się przesunąć jeszcze troszkę bardziej do przodu, tam by się troszkę zwolniło miejsce i kto wie, kto wie, może byśmy jakoś tak, o, w ten sposób jeszcze uzyskali trochę miejsca i coś byśmy tutaj jeszcze przemeblowali. Może jeszcze warto spróbować? Moi drodzy, oto efekt naszych dwudziestu minut pracy. Szare pudła są z przodu, jasne pudła biało-niebieskie są z tyłu. Udało się jedno z pudeł, dzięki temu, że mamy tu wyż, wyżej poprowadzony dach, postawić pionowo. Tutaj później ten dach już opada, więc drugiego już się nie dało postawić, ale jedno na drugie troszkę musieliśmy tu docisnąć metodą już brutal force. Tak czy inaczej jesteśmy na tym etapie, że wszystko jest w bagażniku, ale nie jestem <laughs> pewien, czy on się zamknie i szczerze powiedziawszy, aż się boję spróbować, bo jesteśmy tak blisko sukcesu. Tu jest jeszcze całkiem sporo miejsca, no ale niestety jakby Tetris nie dopasował się do naszego bagażnika. Próbujemy. Chyba nic z tego nie będzie. Auć! A było tak blisko, zabrakło dosłownie paru centymetrów. To jest chyba, Maciek, twój test z ostatniej randki, co? Moi drodzy, czasem proste pomysły są naprawdę w zasięgu ręki. Wystarczyło rozpakować jeden z foteli i Wyłożyć całą zawartość tego pudła do wnętrza Superba, a następnie już bardziej dla sztuki wrzucić pudło do środka. I problem rozwiązany. Wszystko się zmieściło w wersji kombi. Przypuszczam, że gdybyśmy rozpakowali całą, e, cały komplet tych pudełek, to wszystko by się zmieściło nawet w Matizie, ale dzisiaj testujemy Skodę.